Witam Was wszystkich gorąco. Dzisiaj pokażę Wam domowy sposób na orzeźwiającą lemoniadę. Pierwsze, co musicie zrobić, to zagrzać wodę. Następnie włóżcie cytrynę do miseczki. Zalejcie ją wrzątkiem, aby dobrze ją wyparzyć. Poobracajcie troszkę, aby dokładnie to zrobić. Następnie wrzućcie dwie kosteczki cukru trzcinowego do małej filiżanki. Zalejcie odrobinką wody, dobrze, aby się rozpuściła, wymieszajcie ją dokładnie. Później obierzcie cytrynę ze skórki. Moja była bardzo fajna, łatwo schodziła ta skórka, jak widzicie. Nie musiałam używać noża. Pamiętajcie, aby te białe części usunąć. Wtedy cytryna nie będzie taka gorzka, będzie kwaskowata, ale właśnie nie będzie taka cierpka i niesmaczna. Przekrójcie ją na pół. Tu jeszcze wyciągam te resztki. Jeżeli jest dużo pestek, to również je usuńcie. Moja akurat mała, miała mało pestek i one same wychodziły. Teraz pokrójcie cytrynę w plasterki. Wrzućcie dwie kostki lodu do wysokiej szklanki i wyciśnijcie tę pokrojoną cytrynę, wrzucając te resztki. To jest się później wszystko fajnie wymiesza. Można sobie to później mieszać rurką. Tyle jest soczku, niewiele, ale to wystarczy. Teraz nalewam wodę. Woda jest taka lekko, taka mineralizowana, nie jest gazowana. Dolewam jeszcze troszkę. Teraz wlewam rozpuszczony cukier trzcinowy. Jak widzicie, nadaje temu napojowi fajny kolor. Lemoniada jest taka troszkę ciemniejsza. Dodaję teraz różową rurkę oraz mieszam napój, a następnie dodaję jeszcze odrobinę jabłkowego piwa, które nadaje tej lemoniadzie taki ciekawy smak. Napiszcie, jakie wy lubicie orzeźwiające napoje latem i dziękuję za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!